Egzamin ósmoklasisty, zadania otwarte. Jako pierwsze zadanie za dwa punkty. Grupa przedszkolna liczy dwanaście dzieci, nauczycielka ma pięć kredek zielonych, dziewięć czerwonych i dziesięć niebieskich. Czy może je rozdać wszystkim dzieciom tak, aby każde dostało dwie kredki różnych kolorów? Odpowiedź uzasadnij. Mamy tutaj nasze tych dwanaście dzieci dzieciaków. No i co? Mamy pięć kredek zielonych, dziewięć czerwonych i dziesięć niebieskich. I czy można je tak rozstawić, żeby każde dziecko dostało dwie kredki różnego koloru? Najpierw zobaczę, których kredek jest najwięcej. Najwięcej jest kredek niebieskich. Czyli najpierw rozdam każdemu dzieciakowi po niebieskiej kredce. Czyli pierwszy dostanie jedną niebieską, drugie dziecko też, trzecie dziecko, czwarte, piąte, szóste, siódme dziecko, ósme dziecko, dziewiąte dziecko i dziesiąte dziecko też dostało niebieską kredkę. I zobaczcie, że tych niebieskich kredek już nie mamy. Zostało nam jeszcze co? pięć zielonych i dziewięć czerwonych. No to teraz może rozłóżmy te czerwone, tych co jest więcej, czyli czerwonych. No to tutaj dołożę do niebieskiej, są różnego koloru, tutaj też są, tu są i tak dalej, i tak dalej. Rozłożę wszystkie te czerwone kredki. Tutaj tym jeszcze dam dwom dzieciakom. Dlaczego te dwie kredki dałem tutaj dla tych dzieciaków? Bo jakbym te dwie rozłożył tutaj i tutaj, to by mi zostały pięć zielonych tutaj na tych trzech dzieciaków. I jeden z nich by miał niebieską, więc by dwoje by miało kredkę o, te, o tym samym kolorze. No i teraz po zielonej kredce dołożę do niebieskiej. Tutaj. I teraz do czerwonej jeszcze podołożę tą zieloną. I już nie mam żadnych kredek. I zobaczmy, że każde dziecko ma dwie kredki różnego koloru. Tu się wszystko zgadza. Wszyscy mają dwie kredki i różnego koloru. No i pytanie było, czy można je rozdać wszystkim dzieciom tak? No to zapisujemy odpowiedź, że można je rozdać wszystkim dzieciom tak, aby każde dostało dwie kredki różnych kolorów. Otrzymaliśmy dwie pary czerwono-zielone oraz trzy pary niebiesko-zielone i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem par niebiesko-czerwonych.
No i koniec zadania. I zadanie kolejne, również za dwa punkty. Uczniowie pewnej klasy planowali wycieczkę. Zamierzali odwiedzić jedno z miast Gdańsk, Wrocław albo Kraków. W głosowaniu każdy uczeń wskazał jedno z tych miejsc. Na diagramie przedstawiono liczbę uczniów, którzy wybrali poszczególne miasta. Jakie jest prawdopodobieństwo, że losowo wybrana osoba z tej klasy wskazała Wrocław? Zapisz obliczenia. Tutaj mamy liczyć prawdopodobieństwo, więc przypomnijmy sobie prawdopodobieństwo, co to było. Tak, prawdopodobieństwo zapisujemy w ułamku, gdzie w liczniku jest liczba interesujących nas wyników, czyli tutaj co nas interesuje. Pytanie jest, jaka, ile osób wskazało Wrocław, czyli interesuje nas ta ilość tych osób, co wskazała Wrocław. A w mianowniku ma być liczba wszystkich wyników, czyli wszystkie wyniki, wszystkie te osoby, które wskazały na Gdańsk, na Wrocław i na Kraków. I to wystarczy teraz tylko zamienić na wartości liczbowe i mamy obliczone prawdopodobieństwo. No to zapiszmy sobie. Prawdopodobieństwo równa się liczba interesujących nas wyników. Czyli interesuje nas, y, interesują nas te osoby, które wskazały Wrocław. Zobaczmy, tu jest ten słupek z Wrocławiem i Wrocław wskazało dwanaście osób. Czyli liczba interesujących nas wyników to jest dwanaście, bo dwanaście osób wskazało na Wrocław. Natomiast w mianowniku liczba wszystkich wyników. Czyli wszystkie osoby, które głosowały na Gdańsk, to jest ich dziesięć. Wszystkie osoby, które głosowały na Wrocław, czyli dwanaście. I wszystkie osoby, które głosowały na Kraków, czyli osiem. I jak dodamy te trzy wartości, to otrzymamy trzydzieści. Czyli w mianowniku zapisujemy trzydzieści. Teraz to skracamy, skróćmy sobie na dwa, czyli sześć piętnastych. Teraz skróćmy sobie na trzy, więc będzie dwie piąte. I to jest końcowy wynik. Prawdopodobieństwo, że losowo wybrana osoba z tej klasy wskazała Wrocław, wynosi dwie piąte. I zadanie kolejne również za dwa punkty. W rombie A B C D kąt rozwarty jest cztery razy większy od kąta ostrego. Przekątne tego rombu przecinają się w punkcie O. Uzasadnij, że jeden z kątów trójkąta A B O jest cztery razy większy od innego kąta w tym trójkącie. Czyli co tu mamy? Mamy romb A B C D. Kąt rozwarty jest cztery razy większy od kąta ostrego.
Tutaj mamy kąt ostry, tutaj mamy kąt rozwarty. I w zadaniu wiemy, że kąt rozwarty jest cztery razy większy. Ten jest cztery razy większy od tego. No to jak oznaczymy sobie ten mniejszy alfa, to ten musimy zrobić cztery alfa, bo jest cztery razy większy od alfa. No dobrze, idziemy dalej. Przekątne tego rombu przecinają się w punkcie O. Przypominam, że w rombie przekątne przecinają się pod kątem prostym. I dalej uzasadnij, że jeden z kątów trójkąta A B O, A B O, czyli tutaj ten trójkąt, jest cztery razy większy od innego kąta w tym trójkącie. Czyli chodzi nam o ten trójkąt. O, o ten trójkąt nam chodzi. I tu mamy trzy kąty. Wiemy, że ten kąt ma dziewięćdziesiąt stopni, bo przekątne się przecinają pod kątem prostym. I musimy uzasadnić, że ten kąt jest cztery razy większy od tego tutaj mniejszego. No i od czego by tu zacząć? No od początku idziemy. Tu wiemy, że kąt alfa jest, tu jest cztery alfa. No to ten tutaj w rombie też jest cztery alfa i ten naprzeciwko jest alfa. No to możemy ułożyć równanie. Jak dodamy te wszystkie kąty, czyli alfa dodać alfa to jest dwa alfa. Dodać cztery alfa, dodać cztery alfa to jest osiem alfa. I wiemy, że w rombie w każdym czworokącie suma miar kątów wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. No to dodajemy te alfa, czyli dziesięć alfa równa się trzysta sześćdziesiąt. Jak podzielimy sobie na dziesięć, to otrzymamy, że alfa to się równa trzydzieści sześć stopni. Czyli ten kąt ma trzydzieści sześć stopni, a ten rozwarty ma trzydzieści sześć razy cztery, to będzie sto czterdzieści cztery stopnie. No to już wiemy, ile mają te kąty, a nas interesuje teraz tutaj ten mniejszy. Co wiemy jeszcze o przekątnych? Że przekątne przecinają kąty te wewnętrzne na połowę. Czyli jak my tutaj z tego równania otrzymaliśmy, że ten kąt ma sto czterdzieści cztery, natomiast ten ma trzydzieści sześć, to ta przekątna przecina ten kąt na dwie połowy. Teraz jak sto czterdzieści cztery podzielimy na dwa, to otrzymamy siedemdziesiąt dwa stopnie. Czyli ten tutaj kąt ma siedemdziesiąt dwa stopnie, tutaj jest kąt prosty i trzydzieści sześć jak podzielimy na dwa, to ten kąt ma osiemnaście stopni.
No i mieliśmy uzasadnić, że jeden z tych tutaj kątów w tym trójkącie jest cztery razy większy od innego kąta w tym trójkącie. No to pytanie, czy, yy, czy siedemdziesiąt dwa jest cztery razy większe od osiemnastu? Czy siedemdziesiąt dwa jak podzielimy na cztery otrzymamy osiemnaście? No dokładnie otrzymamy. Więc ten kąt siedemdziesiąt dwa stopnie jest cztery razy większy od tego osiemnastu. cztery razy większy. No i piszemy odpowiedź. Kąt siedemdziesiąt dwa stopnie, cztery razy większy od osiemnastu stopni, co należało uzasadnić. Koniec zadania. I zadanie kolejne, również za dwa punkty. W czworokącie A B C D kąty D A B i D B C są proste oraz bok D A ma długość pierwiastek z jeden, D B ma pierwiastek z dwóch, D C ma pierwiastek z trzech. Uzasadnij, że kąt B A C jest równy kątowi B C A. To mamy uzasadnić, że kąt B A C, czyli tutaj ten kąt, jest równy B C A. Czyli tutaj musimy taki odcinek narysować. O, i mamy uzasadnić, że kąt B A C, czyli ten kąt, oznaczmy sobie jako alfa, ma być równy temu kątowi. Czyli tu ma być alfa i tu ma być alfa. I mamy to uzasadnić. No to zobaczmy, otrzymaliśmy taki trójkąt. O, tutaj otrzymaliśmy taki trójkąt. I teraz pytanie, jaki ten trójkąt jest. To musimy obliczyć co? Ten bok i ten bok. Zobaczymy, czy są tutaj jednakowe długości. Jak tak, to będzie to trójkąt równoramienny. No to obliczmy. Tutaj ten pierwszy bok oznaczmy sobie jako x i z twierdzenia Pitagorasa dwie przyprostokątne do kwadratu, pierwiastek z jeden do kwadratu to jest oczywiście jeden. X do kwadratu równa się pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa. Czyli x kwadrat równa się jeden, to x równa się jeden, bo pierwiastek z jeden to jest jeden. Czyli ten bok ma jeden. To zobaczmy jeszcze ten drugi bok, oznaczmy literką y. No i co? Dwie przyprostokątne, czyli y kwadrat, dodać pierwiastek z dwóch do kwadratu równa się pierwiastek z trzech do kwadratu. Czyli tu mamy y kwadrat, pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, a pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy. Czyli y kwadrat równa się trzy odjąć dwa to jest jeden, to y równa się jeden.
Ten bok też ma jeden. Czyli zobaczmy, ten bok ma jeden, ten ma jeden i otrzymaliśmy trójkąt równoramienny. Ramiona są tej samej długości. A my pamiętamy, że w trójkącie równoramiennym kąty przy podstawie, tutaj jest podstawa i kąty przy podstawie są takie same w trójkącie równoramiennym. I w ten sposób uzasadniliśmy, że kąt B A C jest równy kątowi B C A i byśmy zapisali, ponieważ jest to trójkąt równoramienny, a w trójkącie równoramiennym kąty przy podstawie są jednakowe. I koniec zadania. I dwa punkty mamy kolejne. Zadanie kolejne, tym razem za trzy punkty. O ile minut krócej będzie trwał przejazd trasą długości dziesięć kilometrów z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę niż z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zapisz obliczenia. To przypomnijmy sobie wzór na prędkość. V to się równa droga przez czas. I my mamy pytanie, o ile minut krócej będzie trwał przejazd. Czyli pytają nas o ten czas. No to przekształćmy sobie tak wzór, żeby obliczyć czas. Po przekształceniu, jak pomnożymy trzy razy t, to mamy v razy t równa się s. I tutaj mamy wzór na drogę. I przekształćmy to jeszcze na czas, czyli podzielimy przez v, czyli s dzielone przez v. I mamy wzór na czas. No to najpierw obliczmy ten pierwszy czas z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. No to liczymy. Czas pierwszy równa się droga. Droga ma długość dziesięć kilometrów, czyli dziesięć kilometrów dzielone przez prędkość. Prędkość jest sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Kilometry się skracają, zera się skracają i otrzymamy jedną dwunastą godziny. Jeśli jedziemy z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę dziesięć kilometrów, to pokonamy jedną dwunastą godziny, czyli ile to jest minut? No to jak jedną dwunastą chcemy zamienić na minutę, jedna godzina ma sześćdziesiąt minut, więc musimy to pomnożyć razy sześćdziesiąt minut. A sześćdziesiąt dwunastych to jest pięć minut. Czyli pięć minut zajmie nam pokonanie dziesięciu kilometrów z prędkością sto dwadzieścia na godzinę. To teraz obliczmy ten drugi czas.
Czyli znowu też dziesięć kilometrów chcemy pokonać, tyle że z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, kilometry się skracają, zera się skracają i otrzymamy jedną dziewiątą godziny. Jak chcemy to zamienić na minuty, to jedna dziewiąta razy sześćdziesiąt minut, to mamy sześćdziesiąt dziewiątych. Jak skrócimy sobie na trzy, to mamy dwadzieścia trzecich i jak wyciągniemy całości, ile trójek się mieści w dwadzieścia, czyli sześć całych, to mamy osiemnaście i dwie trzecie minuty. Tyle zajmuje czasu przejazd dziesięć kilometrów z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I pytanie było, o ile minut krócej będzie trwał przejazd trasą długości dziesięć kilometrów z prędkością sto dwadzieścia niż dziewięćdziesiąt. No to zobaczmy. Jak jedziemy z dziewięćdziesiąt, to jedziemy dłużej. Jedziemy sześć minut i dwie trzecie minuty. Odjąć pięć minut. No to jak to odejmiemy, to otrzymamy jedną całą minutę i dwie trzecie minuty. To można zapisać, że to jest jedna minuta, a dwie trzecie minuty to jest czterdzieści sekund. Czyli ten przejazd trwał krócej o jedną minutę i czterdzieści sekund. Koniec zadania. I zadanie kolejne, tym razem już za cztery punkty. To, że mamy zadanie za cztery punkty, to nie znaczy, że jakieś to zadanie jest nie wiadomo jakie trudne. Tak? Tym się nie zrażajcie, że to cztery punkty i odpuszczacie to zadanie. Także lepiej przeczytajcie, spróbujcie to zrobić. Szkoda czterech punktów. No i zobaczmy. Jerzy, Wojciech i Henryk wykonali pewną pracę w czasie sześćdziesięciu jeden godzin. Przy czym czas pracy Wojciecha stanowił osiemdziesiąt procent czasu pracy Jerzego, a czas pracy Henryka to osiemdziesiąt procent czasu pracy Wojciecha. Za wykonanie całej pracy otrzymali kwotę trzy tysiące pięćdziesiąt złotych, którą mieli podzielić proporcjonalnie do czasu pracy. Jakie wynagrodzenie powinien otrzymać każdy z nich? Zapisz obliczenia. No to zobaczmy pierwszą informację. Przy czym czas pracy Wojciecha stanowił osiemdziesiąt procent czasu pracy Jerzego. Czyli wiemy, ile mniej więcej Wojciech przepracował czasu, osiemdziesiąt procent czasu pracy Jerzego. No to nie wiemy, ile czasu to zajęło Jerzemu. Czyli za x oznaczmy sobie czas pracy Jerzego.
Dalej. Czas pracy Wojciecha stanowi osiemdziesiąt procent czasu pracy Jerzego. To jak to zapiszemy? Czas pracy Wojciecha równa się, czyli stanowi osiemdziesiąt procent czasu pracy Jerzego. Czyli osiemdziesiąt procent to jest osiemdziesiąt setnych, czyli osiem dziesiątych, czyli osiem dziesiątych razy czas pracy Jerzego. Czyli to jest czas pracy Wojciecha. Idziemy dalej, a czas pracy Henryka to osiemdziesiąt procent czasu pracy Wojciecha. Czyli podobnie jak w tym pierwszym przy-, przypadku, to tu mamy znowu osiemdziesiąt procent, czyli o zero przecinek osiem razy i teraz nie czas pracy Jerzego, tylko czas pracy Wojciecha. A czas pracy Wojciecha to jest zero przecinek osiem x. No to jak to wymnożymy, to mamy zero przecinek sześćdziesiąt cztery x. Czyli to jest czas pracy Henryka. Czas pracy Henryka. No i co wiemy? Że razem Jerzy, Wojciech i Henryk wykonali pewną pracę w czasie sześćdziesięciu jeden godzin. Tutaj mamy czas każdego z panów, a razem wykonali sześćdziesiąt jeden godzin tą pracę. No to możemy zapisać równanie, że czas pracy Jerzego, czyli x, jak dodamy czas pracy Wojciecha, czyli zero przecinek osiem x, i jak, doda-, jak dodamy czas pracy jeszcze Henryka, czyli zero przecinek sześćdziesiąt cztery x, to razem wyjdzie nam sześćdziesiąt jeden godzin. Te x jak dodamy, jeden dodać zero przecinek osiem to jest jeden przecinek osiem, dodać zero przecinek sześćdziesiąt cztery to jest dwa przecinek czterdzieści cztery. X równa się sześćdziesiąt jeden. Obustronnie jak podzielimy przez dwa przecinek czterdzieści cztery, to otrzymamy, że x to się równa dwadzieścia pięć godzin. No i teraz zobaczmy. X mieliśmy oznaczone jako czas pracy Jerzego, czyli czas pracy Jerzego to dwadzieścia pięć godzin. Jerzy przepracował dwadzieścia pięć godzin. Następnie czas pracy Wojciecha, czyli zero przecinek osiem razy x. No to zero przecinek osiem musimy pomnożyć razy dwadzieścia pięć. A to się równa dwadzieścia. No i teraz czas pracy Henryka, czyli zero przecinek sześćdziesiąt cztery razy dwadzieścia pięć, to otrzymamy szesnaście godzin.
Czyli Jerzy przepracował dwadzieścia pięć godzin, Wojciech dwadzieścia godzin i Henryk szesnaście godzin. Idziemy dalej. Za wykonanie całej pracy otrzymali kwotę trzy tysiące pięćdziesiąt złotych, którą mieli podzielić proporcjonalnie do czasu pracy. Jakie wynagrodzenie powinien otrzymać, otrzymać każdy z nich? Zobaczmy, za, za całą pracę otrzymali kwotę trzy tysiące pięćdziesiąt złotych. Czyli te trzy tysiące pięćdziesiąt złotych tak naprawdę za ile czasu otrzymali? Ile razem przepracowali? No razem przepracowali sześćdziesiąt jeden godzin. No to podzielmy te trzy tysiące pięćdziesiąt złotych na sześćdziesiąt jeden godzin. Po podzieleniu otrzymamy pięćdziesiąt złotych. Czyli otrzymaliśmy, że za jedną godzinę pracy otrzymują pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych za jedną godzinę pracy. Czyli z tego wiemy, że za godzinę otrzymują pięćdziesiąt złotych. No a my mamy obliczyć wynagrodzenia tych panów. No to najpierw Jerzy. Jerzy. Ile godzin przepracował Jerzy? dwadzieścia pięć godzin. No to dwadzieścia pięć godzin i my wiemy, że za godzinę płacą pięćdziesiąt złotych. No to pomnożymy razy pięćdziesiąt. Po wymnożeniu otrzymamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Teraz Wojciech. Ile godzin przepracował Wojciech? dwadzieścia godzin. Na godzinę płacą pięćdziesiąt złotych. Jak to wymnożymy, otrzymamy tysiąc złotych. I na końcu Henryk szesnaście godzin przepracował razy pięćdziesiąt złotych. To wyjdzie nam osiemset złotych. No i pytanie było, jakie wynagrodzenie powinien otrzymać każdy z nich i zapisujemy odpowiedź, że pan Jerzy powinien otrzymać wynagrodzenie tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, pan Wojciech tysiąc złotych, a pan Henryk osiemset złotych. I koniec zadania i za takie zadanie mamy cztery punkty. Zobaczcie, wcale jakieś trudne to zadanie nie było, a mamy cztery punkty.